Spędź ze mną dzień, kiedy zaprosiłam znajomych. Zaczęłam od porannego doprowadzenia się do porządku. Szybki prysznic, mycie włosów i poranna pielęgnacja.
Ja.
Potem zrobiłam kawę i usiadłam jeszcze do komputera, bo musiałam wysłać zaległe dokumenty do księgowej. Jakoś nigdy nie mogę się zebrać do tego, żeby to ogarnąć.
Wej.
Dopiero potem ruszyłam zrobić sobie makijaż, bo lubię być już gotowa, kiedy idę sobie na spokojnie gotować.
Bierz.
No tak, miałam to robić, ale pomyślałam, że najpierw chyba jednak ogarnę obrus. I to naprawdę święto, bo już trzeci raz w tym roku nakrywam stół.
I
A jestem mało obrusowa, bo bardzo nie lubię ich prasować. Ale lubię za to efekt finalny, kiedy wszystko ładnie wygląda. I kiedy te tekstylia znalazły się już na swoim miejscu, ja zabrałam się za wyjmowanie ze zmywarki, żeby przygotować sobie kuchnię do gotowania. Na początek zaplanowałam sobie robienie ciasta, a właściwie ciast, bo robiłam ich trzy.
Na.
Tak więc związałam włosy, żeby nie znalazły się w moich wypiekach.
Ty.
Do dwóch ciast dawałam jabłka, więc trochę musiałam ich naobierać.
Gach.
Pomyślałam, że też przetestuję na czymś innym niż mój palec nową mandolinę. A w czasie, kiedy pierwsze ciasto się piekło, wzięłam się za przygotowanie do końca stołu. Także poza obrusem i bieżnikiem znalazły się na nich również talerze i inne sztućce.
I
W zasadzie robiłam to trochę na raty, bo cały czas działałam tam gdzieś też z tymi ciastami.
bo ty.
Jedno zrobiłam z kremem i malinami, tutaj widzicie taki jabłecznik.
Jednami.
I mam jeszcze coś takiego kombinowanego, trochę brownie, trochę jabłecznik, trochę cookie dough z czekoladą.
Nik. I.
Na słono zrobiłam jako przekąskę taką twarogową tartę z pomidorami, jeszcze jedną zapiekankę z łososiem na batacie i trafiły one na stół jako przystawki.
I. Ki.
Wyciągnęłam też owoce, żeby dzieci mogły sobie skubnąć. No i moje ciasto też wylądowało na stole.
Nąć.
Goście jak na właścicieli cukierni przystało, przywieźli ze sobą pyszne pączki, no i oczywiście też je jadłam. Kiedy pojechali, zagoniłam Mikołaja do sprzątania.
Łam. Nia.
Dzielnie pomagał, świecąc tacie przykładem, bo tata zajął się dojadaniem. Jeszcze zrobił taką groźną minę, kiedy zobaczył, że go nagrywam.
Jem.
A ja się pośmiałam i poszłam dalej ogarniać moje naczynia. Chłop się zreflektował, jak zobaczył, że to będzie na wizji i też przyszedł, coś pomógł. A jak już załadowałam zmywarkę, no to wzięłam się za wekowanie flaków, które mi zostały, żeby postały jeszcze trochę w lodówce.
A Tak.
I w sumie zawekowałam ich jeszcze 4 słoiki.
C.
Później poszłam do komputera z nadzieją, że spędzę wieczór pracując, bo miałam jeszcze kilka tematów do ogarnięcia, ale ciężko było mi to zrobić, bo taki ktoś przyszedł i przeszkadzał.
Bo. Więc.
W sumie długo już nad tym nie siedziałam.